Opłata za maturę. Ile i kiedy? To Ania i Tomek, którzy ponownie będą przystępować w tym roku do egzaminu maturalnego. I oczywiście profesor Henryk Zdawalski. Opowiadali już o deklaracjach i kto musi zapłacić za ponowne przystąpienie do matury. Teraz wyjaśnię Wam, jakie opłaty i kiedy należy wnieść za egzamin. Przypomnijmy zatem zasady, na jakich pobierane są opłaty. Przystąpienie do egzaminu po raz pierwszy i drugi jest bezpłatne. Opłaty pobierane są za trzeci i kolejny raz oraz w przypadku przedmiotu dodatkowego, który absolwent wpisał do deklaracji w poprzednich latach, ale nie stawił się na egzamin. Teraz czas na konkrety. Po pierwsze, ile to kosztuje? Opłata za jeden egzamin maturalny wynosi pięćdziesiąt złotych. Dotyczy zarówno przedmiotu obowiązkowego, jak i dodatkowego. Oraz opłata dotyczy egzaminu zarówno w części ustnej, jak też pisemnej lub każdego egzaminu obowiązkowego i dodatkowego. W przypadku zdawania większej liczby egzaminów za każdy musimy zapłacić pięćdziesiąt złotych, czyli na przykład za dwa sto złotych, a za trzy sto pięćdziesiąt złotych. Po drugie, do kiedy należy zapłacić? Opłatę za egzamin należy wpłacić w terminie od pierwszego stycznia do siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na rachunek bankowy wskazany przez dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Numer rachunku znajduje się na stronie internetowej O K E. Uwaga, ważna sprawa. Niewniesienie opłaty w tym terminie uniemożliwia przystąpienie do egzaminu. Po trzecie, gdzie przekazać dowód wpłaty za egzamin maturalny z danego przedmiotu lub przedmiotów? Dowód wpłaty należy wysłać do Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, a kopię dowodu wpłaty należy dołączyć do deklaracji składanej w szkole. Należy zapamiętać, że w przypadku rezygnacji z egzaminu lub nieprzystąpienia do niego opłata nie podlega zwrotowi. W następnym odcinku opowiemy o możliwości zwolnienia z opłaty za egzamin maturalny. Informacje o egzaminie maturalnym znajdziesz na stronach Centralnej Komisji Egzaminacyjnej i Okręgowych Komisji Egzaminacyjnych.